W weekend mieliśmy okazję obejrzeć w walce wieczoru Pawła Stępnia z Joshua Buatsim, brązowy medalista olimpijski. Był tu faworytem osiemnaście do jednego, więc generalnie powinien zdeklasować Polaka. Wygrał bardzo wysoko na punkty. Ja sam punktowałem ten pojedynek dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa, a sam Paweł Stępień wyglądał, jakby przeszedł obok walki. I teraz no ja mam co do tego pewne wątpliwości. Moim zdaniem Paweł był zdeterminowany, Paweł był nastawiony odpowiednio, ta głowa dojechała. Natomiast wydaje mi się, że po prostu zabrakło umiejętności. Już mówię dlaczego. Po prostu znam Pawła. Ma bardzo dużą lekkość, bardzo dużą swobodę ruchu, yy, ogromne umiejętności, yy, zmienia znakomicie tempo akcji. To potrafi yy, mało który z polskich pięściarzy. Yy, nie, ma niezłe, niekonwencjonalne zachowania w obronie, ale ta, ta łatwość poruszania się, łatwość zadawania ciosu sprawia, że, że wygląda, jakby boksował trochę nonszalancko. Może też coś w tym być, może on nie daje z siebie stu procent. Do tej pory miał zawodników, którzy od tego od niego nie wymagali. Do walki z Markiem Matyją musiał się zbierać aż dwukrotnie, bo, bo musiało dojść do rewanżu, żeby pokazał całego siebie. Pierwszy ten pojedynek był niezwykle wyrównany, więc być może on ma taką manierę, że, że wychodzi i, i uważa, że e, musi mu to pójść lekko. Tak jak powiedziałem, do tej pory e, to się sprawdzało, bo ci rywale byli o tyle wolniejsi, o tyle słabsi, o tyle gorzej przygotowani, że e, jakby wygrywał Paweł bez, bez żadnego problemu. Z kolei z Joshua Buatsim, który był przygotowany może nawet lepiej od niego, który ma lepsze doświadczenie w boksie olimpijskim, który osiągał większe laury, który wydaje się, że koordynacyjnie też nad nim przeważa, to nie wystarczyło. I stąd wydaje mi się taki obraz tego pojedynku, że, że Paweł zrobił sobie taki sparring zadaniowy, a tak naprawdę on po prostu nie mógł w tej walce zrobić dużo więcej, bo przeciwnik był o tyle lepszy, on próbował swoich rzeczy, nie jest przyzwyczajony, żeby pójść na cało, to nie jest agresor z natury, on jakby wszystko przychodziło mu łatwo, on nie łamie swojego rywala od początku do końca, nie pracuje nad nim. Taki typ zawodnika. Widzimy to wielu. Oczywiście zabrakło tej maksymalnej determinacji, tej ochoty, żeby coś zmienić. W momencie, kiedy to, co robiłeś całe życie, nie wychodzi, ale też, tak jak powiedziałem, jeśli, jeśli nie przyzwyczajasz się do tego wcześniej, i to jest wskazówka dla młodych pięściarzy, nie próbujesz wygrywać każdej walki za wszelką cenę przed czasem, nie próbujesz z każdej walki wyciągnąć sto procent, to później w tej najważniejszej może ci tego zabraknąć. My możemy tylko się opierać, ja tylko tłumaczę, jakie ja miałem odczucie, znając Pawła, bo miałem okazję z nim sparować, jeszcze jak trenowaliśmy wspólnie u Andrzeja Gmitruka, i być może mógł, mógł zrobić więcej. Na pewno w walce, w której jest się underdogiem, osiemnaście do jednego, rzadko kiedy stawia się, zdarza się, że trafimy na przeciwnika, który jest w zasięgu, a w tej dyspozycji Joshua Buatsi wydawał się być w jego zasięgu, chociaż ring absolutnie tego nie pokazał, no bo tak jak powiedziałem, mogło się wydawać, a, a myślę, że po prostu Paweł nie mógł zrobić więcej. I jeszcze raz wskazówka dla młodych pięściarzy, taka poglądowa walka, ale właśnie Pawła z Buatsim, żeby oni, budując swoją karierę, przyzwyczajali się, żeby z każdym rywalem szukać tego nokautującego czasu, żeby każdego rywala stłamsić maksymalnie, żeby pokazać w tej walce, kto jest lepszy, bo później w tych najważniejszych walkach może nam tego przyzwyczajenia zabraknąć. Co dalej z Pawłem? Pokazał na, na pewno duże umiejętności, nie był to jakiś blamaż, nie było to e, takiej deklasacji, że przychodzi Polak, nie umie przyjąć ciosu, nie wie jak go przyjąć, nie wie jak się obronić, e, dostaje zawodnika mocno bijącego i się kładzie. E, tego nie było, a kilka razy w Anglii e, takiego czegoś doświadczaliśmy. Więc myślę, że jakaś propozycja będzie. Mam nadzieję, że Stępień wróci szybko jakąś walką. Tutaj prawdopodobnie nikt go nie będzie specjalnie z powrotem budował, ale jakąś szybką walką, może jedną, dwoma, żeby wrócić do rankingów i być może jeszcze jakaś propozycja się pojawi i Paweł wtedy, nie wiem, no skorzysta z tej szansy bardziej. Może to doświadczenie, które go zbudowało przez te dziesięć rund, zaprocentuje w kolejnym pojedynku. Na razie ta kariera nie przyspieszyła, a, a nawet zrobiła krok do tyłu, bo wiemy, że każda porażka w boksie, porażka zdecydowana, bez kontrowersji, bardzo mocno cofa. Jeśli oglądaliście w ogóle materiał z walki Pawła Stępnia, Zapowiadający ten pojedynek, to mówiłem, że Buatsi wchodzi z opuszczoną lewą ręką, często nie dociąga jej w półdystansie, że się otwiera, że nad tą lewą ręką, jak zadaje sam lewy prosty, to sporo jest miejsca. No i Paweł rzeczywiście karcił go tym prawym notorycznie. To był prawy krótki po odchyleniu, czy prawy bezpośredni. Natomiast nie szło za tym nic dalej, nie było rozwinięcia ataku i nad tym chyba ubolewam najbardziej. Za nami chyba najważniejsza walka, na pewno najważniejsza walka weekendu. Ikona boksu, na pewno numer jeden, jeśli chodzi o zainteresowanie. Canelo Alvarez wrócił na ring. Wrócił walką z Ryderem, obowiązkowym pretendentem i wygrał. Wygrał moim zdaniem każdą rundę. Ja się boję Alvarezowi punktować te rundy, nawet jak są takie bliższe, bo, bo obawiam się, że ktoś mnie posądzi o stronniczość, natomiast, natomiast statystyki pokazały. W większości, we wszystkich rundach trafiał więcej ciosów i to ta przewaga była znacząca, o, o, oczywiście w niektórych mniej, w innych więcej, ale tym, których mocniej bił, i to wynika z techniki, z motoryki, z, ze wszystkiego, z uwarunkowań fizycznych, tym, który mocniej bił, był Saul Alvarez. Te ciosy robiły na Ryderze większe wrażenie, zresztą twarz Rydera, złamany nos mówią same za siebie. Ale czy... Czy przekonał nas? Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie można się tutaj specjalnie do niczego przyczepić. Przyjął kilka podbródkowych. Wydaje mi się, że trochę chciał je przyjąć, chciał być w dystansie a, e, Rydera po to, żeby go znokautować efektownie, po to, żeby ten pojedynek wygrać, bo myślę, że mógł to rozwiązać zupełnie w dystansie, gdzie Ryder byłby zawodnikiem trzy klasy niżej. Tak wchodził do półdystansu, musiał tam często szukać miejsca, bo Ryder wchodzi tam niezwykle blisko, nawet uniemożliwiając czasem sobie boksowanie, ale oczywiście uniemożliwiając te boksowanie przeciwnikowi. Chodzi o to, że oceniamy Alvareza w kontekście tych największych pojedynków. Ten z pewnością taki nie był. Przed nim są pojedynki rewanżowe z Biwołem, wyzwanie z Beterbijewem. Być może walka z zawodnikami kategorii super średniej i tutaj na pierwsze miejsce wysuwa się Benavides. No i co, co teraz? Z Benavidezem Alvarez byłby moim faworytem nadal.
Myślę, że ta obrona, którą pokazał, ona cały czas jest na wysokim poziomie. Szczelny blok. No ale czego brakowało? Brakowało tych spektakularnych odchyleń, uników, które prezentował szczególnie w kategorii średniej. Brakowało czego? Brakowało rozwinięcia akcji. Kilka razy nadepnął mocniej na gaz w trzeciej, czwartej rundzie, później w późniejszych się zdarzało. Natomiast no nie, nie było to ponawiania ataków, które prezentował w kategorii superpółśredniej. Nie było takie rozwinięcia. I dlatego myślę, nie zastopował Rydera. Nie było też pójścia za ciosem. Przecież trafił. Alvarez może nie jest takim finisherem, jakim jest Terence Crawford, natomiast znakomicie wykańcza swoich rywali. Pokazał to przecież w walkach na przykład z Calebem Plantem. Tutaj, tutaj tego wszystkiego zabrakło, a w walkach z Benavidezem, szczególnie z Bivolem, po pierwsze, nie może stać zbyt długo w miejscu, musi wchodzić w cios rywalowi, musi być aktywniejszy, musi różnicować tempo walki. Co w walce z Ryderem było podobne do walki z Bivolem? Skupił się na pojedynczym mocnym uderzeniu. Tego też nie może robić. On na pewno musi składać ciosy w kombinację. To jest jego duża przewaga. Przechodzi z kategorii niższych. On musi stamtąd wziąć po pierwsze szybkość, a z Bivolem ta szybkość nie była jakaś zaskakująco dobra. Nie była na korzyść Alvareza. Dlaczego? No bo skupił się na mocnych uderzeniach. On poszedł w siłę. Poszedł w górę z wagą. Musi też składać ciosy w kombinację, bo to charakteryzuje pięściarzy z niższych kategorii wagowych i nokautować przede wszystkim zaskoczenie. W momencie, kiedy Alvarez odchylał się od ciosów Kowaliowa i kontrował go czy prawym hakiem, czy prawym prostym, no to świetnie znajdował do tego miejsce. Teraz absolutnie tego nie było. Ten prawy podbródkowy, który prezentowałem w materiale zapowiadającym ten pojedynek, tego nie widziałem. Podbródkowymi uderzał Ryder, a przecież prawy podbródkowy to jest ten cios, jego chyba main punch, co, co dawał mu tyle w poprzednich pojedynkach. Znakomicie znajdował głowę Gennadija Gołowkina, tego Gołowkina jeszcze w prime. Teraz nie mógł tym ciosem znaleźć absolutnie Rydera, a Rydera, który oczywiście na to uważał, nie wychylał się tyle co zawsze, ale jednak było wiele momentów bliskiego kontaktu w którym Alvarez mógł to zrobić. Lewy hak na wątrobę był bity, był bity dosyć często, no nie zrobił takiego wrażenia, jakie ja się spodziewałem, natomiast lewy sierpowy nie mógł znaleźć głowy Rydera. Tutaj szacunek dla Brytyjczyka, bo doskonale tego ciosu unikał. Ustawił się tak, że ciężko nad barkiem było włożyć ten lewy sierpowy, choć kilkukrotnie Alvarez spróbował i to też na pewno mu w jakiś sposób przeszkodziło. Jeszcze raz, jestem zawiedziony brakiem tych spektakularnych uników i kontrowania częstszego. Zawiedziony, że po tak perfekcyjnej akcji lewy, prawy Alvarez nie dokończył rywala, ale jestem zawiedziony w kontekście jego kolejnych pojedynków, bo chciałbym, żeby jeszcze trochę na tym wysokim poziomie poboksował, a w takiej dyspozycji ja bym Biwoła na jego miejscu unikał. Walka z Benavidezem jak najbardziej do, do wygrania. Tutaj, tutaj szedłbym w co więcej. Z Beterbijewem, który ma już na karku sporo lat i którego dyspozycja dnia nigdy nie jest pewna, to zawsze może być ta ostatnia walka Beterbijewa. Też, też bym zaryzykował. Tego jeszcze nie widzieliśmy. Natomiast Dmitrija Biwoła w tej formie, w tej dyspozycji, z tym przede wszystkim nastawieniem na mocne uderzenia, bym unikał.